Eluwa Kremol, moi drodzy, ja jestem Kremol i jestem dzisiaj z moim bratem, możesz się przywitać.
Cześć.
I grałem, słuchajcie, w nowy tytuł, w sensie nowy tytuł, teraz podobno jakoś niedawno wyszedł, tak do końca tego nie śledziłem, ale jest to Minecraft Dungeons, słuchajcie. I, i jest to gierka y, Minecraft, taka fabularna trochę bardziej. Widziałem ostatnio, że parę youtuberów ją nagrywa w tym PewDiePie, więc w sumie postanowiłem, że może jest to coś fajnego, coś innego, co mógłbym nagrać na mój kanał. Eee, przeszedłem tylko e, na razie e, samouczek wraz z moim bratem. I tak na szybko, tylko jak się strzela, jak się chodzi i tak dalej. Boże, cały czas coś klikam. I, no i po to, żebyśmy mogli zagrać razem i będziemy sobie dzisiaj grać właśnie. I mam nadzieję, że wam takie, taka gierka się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Ehm, no. I nie wiem, załóżmy, że będzie tutaj pięćset lajków, to nagram, będzie kolejna część, tak? Dobra, e, także no jestem tutaj z moim bratem. W ogóle wybrałem sobie skina, który bardzo przypomina mi Archerkę. Tak, Archerka z Clash of Clans i Clash Royale'a. Oliver, przypomina, Oli, przypomina ci to Archerkę?
No, trochę tak.
Ona mi, ona mi trochę przypomina taką Archerkę, trochę Bumblerkę, także spoko. Dobra, e, jestem teraz, tu mamy tutaj wybór misji, także pozwól, że ja tutaj wybiorę. I tu mam jakiś creeperowy las. I tu są jakieś biomy.
No, to chyba to.
E, tak, i ja chyba wezmę ten creeperowy las.
O Jezu.
Rozpocznij misję.
Ej, ale trochę, trochę nam to zajmie.
Okej, dobra, jakąś misję aktywowałem, totalnie nie wiem, o co w tym chodzi. No, głównym celem tej grze, z tego co widziałem, to jest po prostu pokonywanie pillagerów i, ocala i ocalenie villagerów, jakoś tak, no po prostu y, złymi osobami są moby w tej grze, tak? Główny, głównie tutaj są moby złe. I zobaczymy co... Będzie to taka seria może, gdzie będę grał sobie z moim bratem właśnie o jakiś filmik.
By the Arch-Illager's decree, all free folk are now enemies of the Illager Empire. Somewhere in these woods, a caravan is
Co, ty masz jakiś filmik?
No.
transporting villager prisoners to labor in far-off lands.
A ja nie mam. Ja od razu wczytało, ja co chodzę.
Dobra, cicho, ja oglądam.
Find the caravan and stop the Illagers, or there's no telling what dreadful doom will befall our villager friends.
Dobra, miałem trochę spóźnioną reakcję, ale jakąś karawanę musimy znaleźć. Przy czym zabijając innych, dobra. Yy, o, jesteśmy, dobra. No i generalnie moi widzowie, bo pewnie będziecie mogli mieć też z tym problem, ale jeżeli chcecie zagrać z jakimś znajomym, to musicie najpierw odpalić grę online samodzielnie i musicie tam taki tutorial przejść, taką jedną misję i wtedy dopiero będziecie mogli grać ze znajomym.
Ej.
Dobra, to co na pewno tutaj dowiedziałem się, słuchajcie, to że myszką się tutaj chodzi, więc będzie mnie na pewno bardzo bolał palec od... W ogóle chodźmy już może. To będzie mnie tutaj bolał bardzo palec od chodzenia. No i wszystko się to tak naprawdę robi myszką. Dobra, co tu jest? Jakiś mobek.
Ej, tam będzie chyba villager. Przeczuwam.
Aha, dobra.
A tam na dole. Ej, w ogóle jak klikniesz F jeden, to możemy się tepać do siebie.
Co ty gadasz? Czekaj, teleportuję się do ciebie. Tu, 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 tu. Ej, faktycznie, teleportowałem się do ciebie, dobra.
No, co nie? Fajna to jest.
Dobra, w ogóle z łuku też można strzelać na prawym, to, to, to...
No, a to ja będę klepał się z miecza.
Tylko są ograniczone strzały. W naszym ekwipunku tam na dole jest napisane łatwo ile tu jest ziemniaków.
No wiem, mam osiemdziesiąt.
Dobra, kozak.
E tam.
Tu jest kolejny zombiak.
Początek jest łatwy.
No to na razie jest bardzo łatwiutko. Yy, słuchajcie, dajcie się w ogóle znać, co myślicie o tej gierce w komentarzu. Czy już w nią graliście? Yy, może pewnie jak ktoś z was już w nią grał, to może podacie mi jakieś rzeczy do mnie, do mojego brata, których my na przykład nie wiemy. Okej, dobra, tutaj szkielety powoli robione są. O, jakieś osiągnięcie zdobyłem.
O, mam nowy poziom.
Ja też. Tu jest ten, villager, o! I właśnie go mieliśmy uratować. Dobra, czyli go uratowaliśmy.
Mamy... O, musimy znaleźć ka... Karawannę? Co?
I te gemiki, te emeraldy by wypadałoby zbierać. Okej, dobra. O.
No ja mam dwa, ja mam dwadzieścia dziewięć ich.
A, ale lubię już łuk, bardzo mi się podobał łuk, masakra. Dobra, co my tu w ogóle mamy? Tu mamy jeszcze jakieś E. Aha, i to jest jakaś miksturka, która nas leczy. I to są takie skillsy, które nam się po prostu ładują co jakiś czas. Dobra, kozak. I jest też E H, i na F jeden i mapa jest. Aha, jest mapa, okej, dobra, kozak. Na Y mamy inventory, czy ja coś tutaj mam? Ja mam jakąś wędkę, fajerwerki, łuk, dobra. O, jakąś tarczę będę mógł też mieć. Dobra, kozak, co tu jest takiego świecącego? Nie, tutaj nic nie ma, dobra.
Ja gdzieś tutaj idę.
Dobra, mam też w ogóle nadzieję, że nie będzie żadnych lagów na nagraniu.
O! Chodź.
No, idę.
O nie, creeper.
A to go z łuku, go z łuku, bo jak on wybuchnie, to ja się boję, że... Nie, nie znam jego możliwości w tej grze jeszcze, ale wolę go z łuku chyba jednak pocisnąć.
No.
Także no. Dobra. Tutaj jakiś, jakiś checkpoint, czy kiwie w sumie, co to jest? Albo czekaj, czekaj, sprawdźmy, co robi creeper, sprawdźmy, co robi creeper.
O Jezu.
Ale nie niszczy nic, dobra. Ale zadał tu jakieś obrażenia spore.
O, musiałem wypić tego, potionkę.
Pająk! A zwierzęta można zabijać?
E tak. Można. I chyba za to jest exp tylko.
A dał ci... Aha, okej.
I o, strzały dostałem.
Co to za mak? Dobra, zabiłem go.
O nie, tylko nie czarnoksiężnik.
Nie, T N T! Co to jest za T N T? Aha, myślałem, że muszę uciec.
Co jest? My możemy wziąć! Co jest?
I co, ja je mogę gdzieś postawić teraz?
No, chyba tak.
Tak, postawiłem je! Uciekaj!
O Jezu!
Dobra.
Ej, fajne to.
Chyba T N T jest kozak. I, i, a nie, nie tutaj chyba.
T N T mi się już podoba. Obyśmy częściej je mieli.
Boże, ja się zgubiłem. Idę. No, ej, czemu nie mogę?
No wiesz, ja tutaj już jestem.
Aha, bo ty tak przyszedłeś, dobra.
No.
Krówkę, ja chcę krówkę, dobra. Ja idę tam, tym mostem.
No, no bo tutaj jest chyba jedyna droga. Na razie.
O, jakieś jabłuszko wziąłem. No nie, bo tam też prosto chyba mogliśmy iść.
O.
No na razie ta gra chyba polega na nawalaniu się.
No. Ale jestem ciekaw, co za te emeraldy będzie można kupić.
Ciekawe, no może jakiś sklep będzie. Aha, i teraz wracamy chyba.
Na przykład może jakąś zbroję albo lepsze miecze.
O, na, na, na tym potrzebne zaopatrzenie. Te, aha, napi-, ty mi, nie, to ja napisałem.
No, ty napisałeś. Jak klikniesz T, to wtedy wybierasz.
To ja tego nie napisałem akurat. Dobra, a o, ile to jest łuczników? Ile to jest łuczników? Dobra, nawalam się z nimi. No. Nie, nie, no dobra, oni są za mocni, nie są za mocni. W sensie za mocni, nie mogę się jak w nich rzucać, bo tak wszyscy zaraz zaczną we mnie nawalać.
Dobra, kozak. Moje jabłuszko, które leczy. Dobra, we dwójkę go ładnie porobiliśmy.
O.
I co, jesteśmy już?
Jesteśmy? No.
Pająk.
Zaraz będziemy. Prawdopodobnie.
Dobra. Ale podobnie, no ja...
O Jezu.
Ja będę łucznikiem w tej grze, ja już ci to mówię, ja lubię grać z łuku już.
No, a ja chyba będę tym.
Ty, ty będziesz na blisko, ja będę na daleko.
Jakimś... Kur... No.
A, a jak te pajączyny wejdziemy, to coś się stanie? Nie, nic się nie dzieje.
Chyba... Ja myślę, że właśnie chyba to będzie... A nie, to nie spowalnia.
No właśnie wszedłem w nie i one nie spowalniają. O, dobra, nie, teraz mnie trafił i mnie ten. Ale z, ale z łuku można strzelać, nawet jak cię, jak, nawet jak cię trafią, to spoko.
No. O, mam nowy poziom. No, zdobyto zaklęcie jakieś, co?
Ile tu jest pająków, ja nie mogę, ej, tyle mobów to ja nawet w Minecrafcie nigdy nie widziałem naraz, naprawdę.
Ej, patrz, świnka to, ej, patrz!
T N T mam znowu.
Kurde.
Dobra.
Ej, zdo- zdobyłem buty przyspieszenia jakieś, czekaj.
Tak? Masz jakieś buty?
Tak. Mam, mam jakąś zbroję i buty.
Możesz je założyć?
Patrz.
O, no, założyć jakąś zbroję.
Patrz. No. I patrz. I teraz szybciej biegnę od ciebie.
No to. Ja mam T N T, ty szybciej biegasz.
Nawet trochę. Co jest?
Patrz, jak tamtego porobiłem.
O kurde.
Patrz, jak tamtego porobiłem, pięknie. Dobra, idziemy dalej.
Jeszcze... Chyba jeszcze trochę muszę się nauczyć grać.
Gdzie ty jesteś?
No tutaj, bo to był villager.
Aha, tu jest kolejny. Aha, bo to są... To my teraz villagerów musimy po prostu tu ratować, dobra. To ja idę do kolejnego.
Ej, czekaj, a co tutaj jest? O kurde, tu był jakiś dzwonek i dostałem emeraldy.
Dobra, kozak. Wow, dobra.
O Jezu. Ile ich tutaj jest?
I gdzie jest kolejny? Czekaj, aha, tu jest, dobra. <laughs> Jestem ślepy. A tam już kolejny, jakieś tutaj go zwierzaki.
O Jezu.
Czy ja mogę... O, wskoczyłem tutaj.
Ej, co jest? Ej, ten czarnoksiężnik chyba ulepsza tych villagerów w ogóle.
Tak, mówisz? Dobra.
No, bo chyba villager był te, ten, był normalny, a potem dostał zbroję dzięki niemu.
Okej. O, jakiś chlebek mam i strzały, kozak.
O. Kolejni. Nie no.
Tu, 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 tu. O.
Ja się lubię klepać.
No tylko właśnie teraz, czy ta gra będzie polegała głównie na klepaniu się? Czy co tu będzie, o co tu będzie chodziło?
Nie, ja myślę, że właśnie chyba na klepaniu. Akurat. Albo może coś potem dodadzą nowego.
Ile ich tu jest?
Że na przykład... Fajnie by było, gdyby były tu jakieś ciekawostki jakieś, że musimy rozwiązywać jakieś zagadki na przykład.
Byłoby to spoko, no. Dobra. Idzie, idzie jakoś.
A, już myślałem, że się zbugowałem. Dobra, tu jest coś, jakiś checkpoint. Dobra, ale to jest spoko, bo ja go ich z łuku robię na hita.
No. Ej, tu masz chleb, chodź. Jedz. Zjedz sobie chlebek, bo masz mniej chyba H P ode mnie.
Aha. Zjadłem, no. Dobry brat, dba o starszego brata.
No co, trzeba dbać o rodzeństwo.
Dobra.
O, patrz. I tu ten czarnoksiężnik zrobi. O, patrz, a nie, on, on go tak ulepszył.
Jak, czemu on się tak, czemu on się... Jak się powiększył, dobra.
I on chyba takiego rage'a dostaje. Tak możemy to nazwać.
Chyba jakieś osiągnięcie, jabłuszko, kozak.
O Jezu, most jest rozwalony.
Ale to jest straszne, że tak mordujemy te wszystkie te krówki.
O nie!
O, zrobiłeś creepera.
Nie no, ale na, z creeperami łatwo jest akurat. O nie. Albo jednak nie. Dobra, biegnij!
Dobra, kozak. Jakieś drzwi. Zwycięstwo, wygraliśmy!
These villagers are free from the
Dzięki tobie!
O.
clasp of the Illagers. All thanks to you.
Osadnicy zostali wyzwoleni. Pięknie.
No. No i wracamy do obozu.
Wracamy do obozu, czyli do naszej głównej bazy. O, i teraz tak, pokonane pająki dwadzieścia sześć, liczba pokonanych przedmiotów to szesnaście.
No. Ej, nie podoba mi się to. Masz większy poziom ode mnie.
Aha, ja mam czwarty poziom, to masz trzeci. Jakąś skrzynkę mam w ogóle, dobra, i co teraz?
No też.
Opening normalnie.
Uwaga. No to możesz ty najpierw powiedzieć, ja potem powiem, co dostałem.
Muchomor sromotnikowy. Wojownicy jedzą przed walką muchomory sromotnikowe, aby wprowadzić się w szał. Czy jakiś pewnie rage.
No, a ja dostałem buty szybkości pospolita, rzadkość.
Aha, dobra.
Czyli kolejne. A jestem ciekaw, czy to się czymś różni. O, wybierz element wyposażenia, który chcesz zakląć.
Wiesz, ja też mam, ja też to mam. Wybierz element wyposażenia, który chcesz zakląć. Aha. A ja chcę y, mój miecz.
O!
Albo nie, ja chcę łuk. Mogę łuk? Mogę łuk? Ja chcę łuk.
O, mam, le mam lepsze buty w ogóle dostałem. I można w ogóle sprzedawać te rzeczy wszystkie.
O lol, ulepszyłem sobie swój łuk na, na nieskończoność. Po oddaniu strzału istnieje szansa na natychmiastowe odzyskanie strzały. O, to to jest spoko.
Jak, jak, ty to jak ty to zrobiłeś?
No, klikasz sobie na jakiś przedmiot.
No.
No i potem y, po prawej masz na dole zaklęcia, które masz. Dobra, co to jest? Ogłuszenie.
O! O, tu ja chcę tego, zaklęty ogień.
Szansa na tymczasowe ogłoszenie. Dobra, szansa na tymczasowe ogłuszenie i co jeszcze?
Ale tu chyba na razie nie jest opłacalne, bo to mamy podstawowe rzeczy.
To są takie podstawowe zaklęcia, faktycznie, no.
No, chyba bardziej, bo mamy pospolity miecz. Więc to w sumie... Ale na początek, dobra, to się tam zenchantuje.
Poszukiwacz. Znajdujesz więcej szmaragdów przy poległych wrogach. Dobra, to sobie też wezmę.
O, dobra, i ja już jestem, ja już jestem ready.
Aha, ja już nie mam tych końców, dobra.
O, ej, mam tutaj kowala. Handluj. Możemy kupić skrzynkę.
Otrzymujesz szmaragdy. Aha, czyli jeszcze dwa szmaragdy, dwóch szmaragdów mi brakuje. To jest jakaś skrzynka.
O, ej! Kupiłem sobie łuk moc trójka.
Ej, znalazłem skrzynię z pięćdziesięcioma szmaragdami.
Czyli może się otworzyć też?
No. Zdobądź. No, dostałem pięćdziesiąt szmaragdów.
I teraz mogę, i teraz mogę przytrzymać, aby potwierdzić, handlować. Wilcza zbroja. Wielu wojowników zakłada głowy wilków, aby zasiać strach w sercach swoich wrogów. Aura zwiększająca obrażenia broni plus dwadzieścia procent, mikstury zdrowia leczą pobliskich sojuszników. Wow! Mega spoko. I ja to teraz mam. Okej, i jak ja to teraz mogę założyć?
E, tego, klikasz i i przyciągasz.
O. <gasps> Patrz, jaki ze mnie normalnie teraz wojownik.
Chłopie, tutaj możesz też rozbijać te, tego, przedmioty, które nie potrzebujesz.
Jak...
Co jest?
Ja taką zbroję dostałem.
Ej, czekaj, ja też kupuję. Kolejną mogę. A, zbroja łowcy.
Mi jeszcze brakuje.
Mam ją chyba.
Dobra, odp- odpalamy kolejną misję.
Ale czekaj, bo chyba coś może... Nie, dobra, to nic mi nie daje. To rozbij daje. Niepotrzebne mi to jest.